Proces zabijania. Z chwilą, gdy kobiety gnano nagie, ogolone, biczem jak bydło na rzeź, bez liczenia, szybko, szybko, mężczyźni ginęli już w komorach. Golenie kobiet trwało mniej więcej 2 godziny. Tak długo też trwały przygotowania do mordu i sam mord. Kilkunastu esesmanów gnało pejczami i ostrymi bagnetami kobiety aż do budynku komory. Askarzy odliczali po 750 osób do każdej komory. Słyszałem zasuwanie drzwi, jęki i krzyki, słyszałem rozpaczliwe wołania po polsku, po żydowsku, mrożące krew lamenty dzieci i kobiet, a potem jeden wspólny, przeraźliwy krzyk. Trwało to 15 minut. 20 minut szła maszyna, a po 20 minutach było cichutko. Drzwi rozsuwali askarzy po zewnętrznej stronie. Zaczęliśmy pracę. Ciągnęliśmy trupy ludzi jeszcze niedawno żywych. Ciągnęliśmy je za pomocą pasków skórzanych do przygotowanych olbrzymich masowych grobów, a orkiestra przy tym grała. Grała od rana do wieczora. Kiedy zaryglowano barak na noc, słyszeliśmy na pryczach szmer modlitwy Kadisz. Odmawialiśmy modlitwę za umarłych. Później była cisza. Nie skarżyliśmy się. Byliśmy całkiem zrezygnowani. Posuwaliśmy dzień za dniem, sami nie wiedząc jak. Nie mieliśmy chwili złudzenia. Umieraliśmy co dzień po trochu, wraz z całymi transportami ludzi, którzy przez krótką chwilę przeżywali jeszcze mękę złudzenia. Tylko kiedy słyszałem, jak dzieci wołały: mamusiu, ja przecież byłem grzeczny, ciemno, ciemno. Szarpało się w nas serce na strzępy. A później znowu przestawaliśmy czuć.